Było widać? Czy myślałem o czymś takim, ale w sumie bardziej się wsłuchałem w sumie to, co bracia mówili i tak nie myślałem, co chcę dokładnie powiedzieć, ale też tak to, co doświadczałem tutaj, kiedy też ten czas już w sumie zmierza ku końcowi obozu, to tak można powiedzieć, że my jesteśmy ludźmi, którzy też mamy pewne założenia, kiedy też na przykład ktoś przyjechał tu na obóz, miał jakieś tam założenie, że będzie tam to czy to i tak czasami ja właśnie mówię a propos powściągliwości tutaj, nie, że można gdzieś sobie coś zakładać, żeby coś realizować, jakiś własny cel, jakieś własne ambicje tutaj pokazać. Na przykład był temat poruszony tutaj o tym, żeby poznawać Boga i powiem wam, że też miałem taką pewną myśl, która uciekała, była w poznawaniu Boga, ale to są pewne takie odnośniki, które mogą nas przekierować na inne tematy i też trzeba się tego uczyć i też widzę, że sam się tego tutaj uczę, żeby nie poruszać tych tematów, chociaż mówię, mam tu spisane, tam spisane i powiem wam, że chyba w sumie to jest taki pierwszy mój obóz, gdzie zwracam na to uwagę po prostu, nie? Bo wcześniej mówię fajnie, no chodziło tylko o to, żeby zapunktować, żeby gdzieś tam zaspokoić takie własne coś tam w sercu. Byłeś, powiedziałeś, no obóz zaliczony. O to chodziło. Tak naprawdę się nie zważało na ludzi tak naprawdę, czy wrzuca się coś, czy ludzie to przyjmą, czy nie przyjmą. No ważne, że ty się czułeś dobrze w tym momencie, że ktoś coś usłyszał, że <laughs> przyjedziesz i powie ci, no super, ty byłeś okej, nie? Ty coś tam ten. A i nie miało znaczenia, czy ktoś w ogóle skorzysta z tego, czy nie skorzysta z tego, co mówisz, nie? I powiem wam, że tu się tego uczę. Jakby można się zająć różnymi rzeczami. Nie trzeba zajmować się akurat tym. Czasami człowiek myśli, że jest stworzony do czegoś. <laughs> Że jeżeli on coś nie zrobi, to nikt tego nie zrobi już w tym momencie, nie? A się okazuje, że Bóg se spokojnie daje radę bez nas. My nie musimy być na każdej pozycji po prostu. Jeżeli gdzieś akurat Bóg nie poddaje czegoś w tym kierunku, to zajmij się czymś innym. Rób coś innego i Bóg będzie cudownie błogosławił. Tak sobie teraz myślałem o apostole Pawle, który mówił, że czy tak, czy tak, czy inaczej, no każdy z nas może różne rzeczy wykonywać w Kościele. I wszystko razem się uzupełnia i tworzy jedną wielką całość. I powiem wam, że można czasami się też ścigać, prześcigać się w czymś, żeby być lepszy, żeby więcej coś robić, żeby więcej, żeby więcej, żeby więcej. Ale tak naprawdę każdy z nas Może inaczej, Bóg zna nasze serce, jak jest naprawdę, czy robimy to z miłości do innych, żeby mówić tylko to, co chce Pan i trzymać się rzeczywiście Bożej linii, czy robimy to, żeby właśnie rywalizować z sobą w niezdrowy sposób. I też się tego tutaj uczę, żeby nie rywalizować z sobą, żeby znowuż nie pokazywać ciała, że ktoś jest w czymś lepszy, że ja jestem tu lepszy, że tam jestem lepszy. Nie ma znaczenia w tym momencie. Ważne, żeby Chrystus był uwielbiony, czy to przez ciebie, czy przez ciebie, nie ma znaczenia, ale żeby Chrystus był uwielbiony. Bo chodzi właśnie o to, tutaj myśmy się właśnie po to tak też doznaje spotkali, żeby uwielbiać naszego Chrystusa, żeby kłaść przed Nim to, co jest najcenniejsze w naszych sercach, jeżeli Bóg otworzy oczywiście w danym kierunku. I też tutaj też Leszek wspomniał, przeskoczę kawałek w drugą myśl też jeszcze o tym, żeby unikać pewnych rzeczy, żeby ja też to mam, każdy z nas to ma, po prostu spojrzenia widzimy jakieś słowa i tak jak tu Tomek dwa razy tam podpowiadał, diabeł jest niesamowitym scenarzystą. Też Damian o tym wspomniał. Niesamowitym scenarzystą. Ja też to widzę po prostu. Pewną myśl usłyszę i za chwilę mam już cały scenariusz, jak będzie dalej po prostu, jak ten o mnie myśli, jak ten... My na to zwracamy uwagę. To nie jest tak, to każdy, w każdym wieku w chrześcijaństwie na to zwraca uwagę. I to jest ogromny problem po prostu, nie? Ja też widzę, no jakąś <laughs> myśl usłyszę tutaj nawet na kazaniu i no czepnął się znowu coś mnie tam, jakiś tam brat czy tam, nie? Ale potem wiecie, kiedy odejdę tak samo z tą myślą, bo dokładnie tak samo Bóg mnie tego uczy. Na początku było inaczej, też po prostu walczyłem, ścigałem się, po prostu zamykałem się. Jak nie, to nie, to sobie tam radźcie sami. To tak było cały czas, to tak dzieci robią. Jak nie chcecie, to nie chcecie, radźcie sobie sami w tym momencie, nie? Musicie sobie jakoś tam dać radę. Ja jak nie chcecie, to ja nie będę nic robił, nie? I to są dzieci, to jest zachowanie dziecka. Ale tak jak Leszek wspomniał, to samo właśnie teraz doznaję, że wyjść z tym na bok, spokojnie to przeanalizować. Jeżeli już se nie radzę, to wziąć z tym bratem, pójść na bok, porozmawiać, słuchaj, nie rozumiem tego. Ja tak z Leszkiem miałem nieraz takie rozmowy już, rozmawialiśmy sobie, mówię, słuchaj Lechu, ja tam, coś ty tam powiedziałeś, a w ogóle jakoś tam, nie wiem, chyba ty mnie źle zrozumiałeś. I poszliśmy na bok, rozmawialiśmy, mówię, słuchaj, ja w ogóle o czymś innym myślałem. W ogóle coś innego miałem w sercu, ja nie miałem tego, co ty teraz mi mówisz, nie? I powiem wam, że to naprawdę pomaga, widzę, nie? Żeby mówić sobie prawdę, wejść na bok, jeżeli, mówię, to jest taki drugi krok. Na początku sam się z tym mierzę, rozmawiam z Panem, ale jeżeli widzę, że to mnie buntuje przeciwko bratu, gniewa to mnie na niego, to wtedy nie mogę tego dłużej trzymać. Idę i rozmawiam. Jeżeli przytrzymam to godzinę dłużej, to już mam mur, bo też i to miałem doświadczenie. Już w tym momencie miałem niechęć do brata długi, długi czas. Miałem niechęć do brata, bo poszedłem i trzymałem to w sobie. Chciałem się z tym mierzyć, nie rozmawiać o tym, nie mówić prawdy, tylko się z tym mierzyć. I miałem już bunt i już nie mogłem normalnie patrzeć i rozmawiać z tym bratem.
I dlatego po jakimś czasie się zacząłem tego uczyć. Pan mnie tego uczy. Żeby pójść i porozmawiać. I pryska od razu. I diabeł musi uciec, bo został odkryty. I właśnie tego nas Chrystus uczy też i dzisiaj przez to słowo właśnie, żeby odkrywać te miejsca, bo zamysły diabła są nam dobrze znane. Bo ten, który jest w nas, jest większy, prawda? I dlatego my mamy Chrystusa, który dokładnie zna diabelskie drogi. I my się poprzez doświadczenie przebywania w Chrystusie, poprzez poznawanie naszego Chrystusa uczymy właśnie, jak reagować, jak przebywać z sobą. Ktoś kiedyś powiedział, i to często jest powtarzane, słowa pewnego męża: Panie, skądżeś sobie tych ludzi pozbierał? Co człowiek, to charakter. No każdy z nas jest inny. No znajdź drugiego takiego samego jak ty. No każdy z nas jest inny i każdy z nas ma różne jeszcze rzeczy, które Pan chce ociosać. I powiem wam, że to jest piękne. To jest tak jak, no myślę, że to jest jakiś przykład, jak w małżeństwie. Kościół to jak małżeństwo po prostu. Nie ma w małżeństwie dwóch takich samych. Nie ma. Każdy jest inny. Jeden jest w tym, drugi w tym. Jest to jakby zawsze plus z minusem. Zawsze są przeciwieństwa. I to jest to wzajemne ociosywanie się. Ja nie jestem doskonały, druga osoba nie jest doskonała. Ale w tym już poznałem Pana, ta osoba znowuż w czymś innym i tu się uzupełniamy. Tak samo właśnie widzę Kościół, że też taka piękna pieśń jest tutaj, też ją wspomnę. Nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Każdy wnosi ze sobą to, co ma. I dalej. A więc, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. I tak dalej, i tak dalej, prawda? Że nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Ty wnosisz to, ja wnoszę to, każdy z nas coś wnosi i w tym momencie to jest cała pełnia. Chrystus jest uwielbiany. A tu właśnie, tak jak było wspominane, uczymy się tej powściągliwości, żebym ja wszystkiego nie będę wnosił, bo się okazuje, że połowa z tego albo i prawie wszystko było niepotrzebne. Że czekam na brata, który coś też powie, na siostrę, która z czymś się podzieli i wtedy to tworzy wzajemnie całość. I przez to Chrystus jest uwielbiany. I jeszcze na koniec, i czekać, kiedy Duch Święty powie amen. I wtedy kończyć. To jest najważniejsze. Tego się uczymy. Amen.